100 lat życia. Życia naznaczonego radością, smutkiem, uśmiechem i łzami. Setne urodziny to nie tylko wielki jubileusz, ale możliwość, której dostępuje tylko garstka z nas, dokonania oceny życia z perspektywy wielu pokoleń i zrozumienia prawdziwego sensu ludzkiej egzystencji. 7 lutego 2013 roku takie niecodzienne urodziny obchodziła mieszkanka Lubania Maria Nawrocka. Z okazji tak zacnego jubileuszu upominek wraz z serdecznymi życzeniami nieustającego zdrowia, pomyślności, spokoju i pogody ducha w imieniu własnym, władz samorządowych oraz mieszkańców Lubania złożył burmistrz Arkadiusz Słowiński, który w obecności kierownika Urzędu Stanu Cywilnego oraz przedstawiciela Zakładu Ubezpieczeń Społecznych złożył na ręce jubilatki list gratulacyjny z życzeniami od premiera Donalda Tuska. W czasie spotkania padło wiele ciepłych słów i serdeczności, również od rodziny i wszystkich gości. Cieszy fakt, iż w czasie minionych 2 lat obchodzono już dwie podobne uroczystości w roku 2011 i 2012. Zacnej jubilatce życzymy uśmiechu, zdrowia i pogody ducha.